Język ma w ogóle znaczenie terapeutyczne.
Tak.
Ponieważ jak już nie możesz, tak jak w covidzie, w tej pierwszej części zalecane były też takie ćwiczenia, że nie możesz powiedzieć politykom, światu i covidowi już nic, to wytknij język. Podobno bardzo to dobrze robi, po prostu to, co dzieci robią. Ty ich uczysz komunikacji bez przemocy, usiądź, pomedytuj, asertywnie powiedz, on będzie, głupia jesteś i temat zamknięty. W związku z tym w tej pierwszej części COVID-u robiono takie właśnie ćwiczenia, żeby po prostu wytknąć język. Co, już nie pamiętam, ale coś dobrze tam z mózgiem, coś tam uwalnia, także super.
To problem języka z maseczką, <laughs> bo przez tą maseczkę język wyciągnąć to może być <laughs> wyzwanie.
Ale bez konsekwencji przynajmniej. Spróbujcie, zapraszam. Spróbujcie jakiejś trudnej sytuacji, ale teraz mówię poważnie. Spróbujcie jakiejś trudnej sytuacji przywołać sobie w pamięci, tak? Poczuć w ciele i kilka razy po prostu tej sytuacji, tej osobie wytknąć język.
Nie w myślach, tylko rzeczywiście.
Rzeczywiście tak, tak.
Rzeczywiście, wysunąć jak najdalej się da.
Tak, tak jak mózg lubi symbole, dlatego mówimy o słowach, o obrazach i tak dalej.
Tak.
Tak ciało, to co właśnie pójdziesz na ustawienia i dobra, widzisz dynamikę, pewien temat, ale potem potrzeba przepuścić przez ciało, no bo żałoba i płacz, no z czego jest? Gdzie jest ten płacz? No w ciele, no nie nazwiesz go, że sobie tylko zrobisz w emocjach, no zrób sobie płacz w emocjach. Jak nie poczujesz, jak on ci nie wyjdzie stąd, ze środka, z trzewi, jak nie puści, ja już pominę, że no wystarczy biologię poczytać, jak to działa oczyszczająco, ale to jest z ciała.
Strzewi. Mhm.
No więc takie ćwiczenia z tym językiem naprawdę zapraszam i napiszcie do nas potem jak.
Koniecznie. Tak. Rzeczywiście działa terapeutycznie.
Może zrobimy jakieś warsztaty.
Ale wiesz, ja pamiętam na początku rzeczywiście to było dla mnie traumatyczne takie wyjść na ulicę <laughs> i wystawiać języka jak dziecko. A po pewnym czasie zaczęłam się tym po prostu bawić.
Tak. Czasami najprostsze rozwiązania są najlepsze.
I to dla mnie była chyba najczęściej te najprostsze rozwiązania są najlepsze.
Tak.
Ta prostota.
Tak jest.
<laughs> Najtańsze i najlepsze. I wszystko to, co mamy w sobie.
Tak, czyli masz ochotę wytknąć język. Okej.
Czekamy na komentarze. <laughs>
Okej.
Dziękuję za czas, za oglądanie, za to, że byliście z nami. I zapraszamy dalej. Dziękuję.
Dziękuję.